Rozdział 14. Zgoniłem moje lwy i zbiegłem ze stolicy. Artemius Ward, Odwiedziny u Brighama Younga. Spałam, kiedy w końcu przyjechał. Mój pokój miał podwójne drzwi na wzór pokoi hotelowych sieci Continental, gdyż sypialnię, poprzednio o wiele większą, przedzielono, by zyskać miejsce na łazienkę przylegającą tuż do korytarza. Zgrzytu pierwszych drzwi nie słyszałam, lecz obudziłam się natychmiast, gdy ktoś stanął w progu. Pokój tonął w ciemnościach. Blask księżyca uwiązł w grubych kotarach zawieszonych w oknie. Cicho szczęknęła klamka. Intruz zawahał się. Nie zapalił światła, ale musiał coś widzieć, gdyż powoli podszedł do łóżka. Zabytkowa podłoga trzeszczała mu pod stopami. Tak, tak, tu kochanie, mruknęłam sennie, odwracając się w stronę lampki. Trzask nagle umilkł. Louis? Spytałam, namacałam wyłącznik. Wąski snop światła z maleńkiej latarki padł mi prosto w oczy. Leż spokojnie, ktoś szepnął, zostaw tę lampkę. Ale było za późno. Odruchowo włączyłam światło. Około 2 metrów od mego łóżka stał Sándor Balog. W dłoni ściskał latarkę. Co pan tu robi? Czego pan szuka? Z zaskoczenia i strachu mówiłam ostrym, podniesionym głosem. Balog stał jak skała, wyczuwając pewnie, że jeśli zrobi jeszcze jeden krok w moją stronę, zacznę krzyczeć. Wetknął latarkę do kieszeni. Ciszej! Dobrze, po co te wrzaski? Wynoś się! Warknęłam wściekła i to od razu, słyszysz? Won natychmiast z mojej sypialni. Sięgnęłam po telefon. Teraz zareagował. Dwoma szybkimi krokami dotarł do łóżka i lewą ręką chwycił mnie za nadgarstek, zanim zdążyłam podnieść słuchawkę. Po raz drugi poczułam jego siły. Tym razem odbyło się to w o wiele bardziej brutalny sposób. Przestań, mówię! Szarpnął mnie za rękę i gwałtownie popchnął na poduszkę. Wrzasnęłam na całe gardło. Chyba wołałam Louisa. Chciałam przetoczyć się na drugą stronę łóżka i uciec, ale Sándor chwycił mnie mocniej, przydusił do pościeli, a gdy próbowałam ponownie krzyczeć, wymierzył mi wierzchem dłoni solidny cios w same usta.
Poleciałam do tyłu, odbiłam się od materaca i otrzymałam jeszcze jeden siarczysty policzek. Nie pamiętam, chyba już nie walczyłam. Jeśli nawet, to raczej niemrawo. Porzuciłam zamiar ucieczki i otępiała z bólu, wstydu i strachu wtuliłam się w poduszkę, wolną ręką próbując osłonić twarz od ciosów. Nawet nie wiem, czy mnie znów uderzył. Pewnie tak, ale potem, gdy zobaczył, że już nie krzyczę, wyprostował się i odstąpił na krok od łóżka. Przycisnęłam obie ręce do twarzy i próbowałam zapanować nad drżeniem. No, popatrz na mnie. Nie usłuchałam. Patrz na mnie, powtórzył groźniej. Zwolna, jakby w obawie, że zedrę skórę z policzków, opuściłam ręce. No i popatrzyłam na niego. Stał nieco poza kręgiem światła rzucanego przez lampkę, ale zdawałam sobie sprawę, że bez trudu może mnie dopaść. Zresztą wcale nie musiał się fatygować, bo w prawej dłoni trzymał pistolet. Lekko poruszył bronią. Widzisz to? Nie odpowiedziałam. Zagryzłam tylko rozdygotane usta, ale wyraźnie widział, że widzę. O, krzyki ci nie pomogą. Pokój ma podwójne drzwi, ściany grube co najmniej na pół metra, a poza tym na naszym piętrze jest tylko ten chłopak, śpiący słodko po drugiej stronie korytarza. No, zgodzisz się ze mną, że nie należy go budzić, choćby dla jego własnego dobra, jasne? Tak, jasne. Pokornie skinęłam głową. No właśnie, i lepiej zapomnij o telefonie. Czego chcesz? Usiłowałam mówić stanowczym tonem, ale zdobyłam się tylko na piskliwe rzężenie. Odchrząknęłam i spróbowałam raz jeszcze. Trudna sprawa. Mój głos nadal brzmiał obco. Balok uśmiechnął się. Na ten widok zawrzałam ze złości i poczułam, że przenikliwe zimno strachu zaczyna już ustępować. Oczekiwałaś kogoś? Uśmiechnął się jeszcze szerzej. O, czy tak samo witasz każdego, kto trafi do twojej sypialni? Oparł się o łóżko, pełen wzgardy i nonszalancji, od niechcenia kiwając pistoletem. Ogień gniewu rozgorzał we mnie na dobre. O, sam widziałeś, jak cię witałam. Z satysfakcją stwierdziłam, że mówię spokojnie i dość chłodno. O tak, cnotliwa damo, pomyślałaś pewnie, że to wreszcie mężulek. A więc chciał mi dokuczyć. Zachowywał się zgoła bezczelnie, choć mimochodem prowokował pytanie, dlaczego żadna kobieta nie chce, aby ją nazywać cnotliwą. Śmieszne. Na wzmiankę o mężu przestałam drżeć o siebie i zaczęłam się zastanawiać. Łotr wiedział o Louisie i o jego spóźnieniu. Wtargnął do mojej sypialni wiedząc, że będę sama. Już to wystarczyło, by go uznać za wroga i głównego sprawcę tajemnic narosłych wokół cyrku. Nie wątpiłam też, że zaraz zacznie mnie wypytywać. Serce podeszło mi do gardła. Głośno przełknęłam ślinę i zmusiłam się do spokoju. Och, nie przyszedłeś tu chyba tylko po to, żeby mnie obrażać. Czego szukasz? I co ma do rzeczy przyjazd mego męża? O nic, droga damo, ale nie mógłbym zjawić się tutaj w ten sposób, gdybyś nie była sama. A skąd wiedziałeś? O ile sobie przypominam, nie rozmawiałam na ten temat z nikim z cyrku. Lekceważąco wzruszył szerokimi ramionami. Nadal wyglądał na atletę. Co prawda zdjął już cyrkowy kostium, ale wciąż był na czarno, ubrany w wąskie spodnie i obcisłą skórzaną kurtkę, pod którą jak na zwierzęciu prężyły się węzły mięśni. No, nie myślisz chyba, że pracuję bez rozpoznania. Część służby mieszka w wiosce. Byli wśród widzów, więc rozmawiałem z nimi po przedstawieniu. Dowiedziałem się, kto jest w zamku, a w tej części świata hotele pozostają przez noc otwarte. Zakładałem też, że nie będzie nocnego stróża, no mają za mało ludzi. Wszedłem, spojrzałem w księgę, znalazłem numer twego pokoju i upewniłem się, że nigdy więcej nie przyjechał. Znowu ten paskudny uśmiech. Nie próbuj mnie straszyć mężem, bo nawet gdyby przyszedł, krótki ruch pistoletem, poradziłbym sobie z nim równie łatwo jak z tobą, no. Nie, głupia bestio, pomyślałam, ale nie powiedziałam tego. Mimo strachu poczułam ogromną ulgę. Po pierwsze, Balok nie szukał Louisa. Po drugie, nie znał prawdziwej tożsamości Eliota. Nie mógł wiedzieć, że Eliot zmierza właśnie do zamku, gdyż nawet Józef usłyszał o tym dopiero po powrocie z cyrku, kiedy reszta służby już wyszła. Tak więc Louis był w drodze, a Balok zamiast zdumionego i wystraszonego turysty mógł spotkać przeciwnika przewyższającego go zarówno siłą, jak i zręcznością. No dobrze, odparłam, wyraziłeś się jasno. Przestraszyłeś mnie, pobiłeś i zmusiłeś do posłuszeństwa. Możesz teraz wyjawić, o co chodzi, po co przyszedłeś, czego szukasz? Siodła, warknął. Wlepiłam w niego Tępe spojrzenie. Czego? Siodła. <laughs> Niczego nie podejrzewałem, kiedy zauważyłem broszkę. Dopiero później Elemer powiedział mi o koniu i o tym, że zabrałaś siodło. Gdzie je schowałaś? Nie rozumiem, po co ci to siodło? Nikt ci nie każe rozumieć, tylko odpowiadać. Gdzie siodło? Patrzyłam mu prosto w oczy. Nagle pojęłam prawdę i musiałam wytężyć całą siłę woli, żeby nie zerknąć w bok, w stronę szafki, gdzie w szufladzie, starannie owinięta w chusteczkę, leżała garść odprutych klejnotów. W stajni, wymruczałam, udając zaskoczenie. Znasz lepsze miejsce na siodło? Żachnął się niby krótko, lecz z tak utajoną furią, że mimo woli głębiej wcisnęłam się w poduszkę. Nieprawda, byłem tam. Masz mnie za durnia? Wiem od jednego ze służących, że stary hrabia nie pozwolił rozebrać stajni, więc od razu tam poszedłem. Widziałem konia na górskiej łące, ale ani śladu siodła. Wzięłaś je tutaj, żeby przy nim majstrować? Niby po co? Zostało w stajni, w pojemniku na kukurydzę czy inną paszę. W pojemniku na kukurydzę? A co to za bzdury? Nie kłam, mała lisico, bo... A dlaczego miałabym kłamać? Marzę tylko o tym, żebyś sobie poszedł. Nie wiem, po co ci siodło, wcale nie chcę wiedzieć. I na pewno nie będę o nie walczyć, bo nie mam najmniejszych szans na zwycięstwo. Raz jeszcze mówię, że ukryłam je w pojemniku na karmę. Zauważyłam ślady szczurów i nie chciałam, żeby pogryzły skórę. Gwoli wyjaśnienia dodam, że paka na paszę jest metalowa. Właśnie po to, żeby chronić ziarno przed szkodnikami. Stoi przy drzwiach do wozowni. Byłam okryta kołdrą, ale teraz owinęłam się ciaśniej, gestem urażonej dumy. Starczy, no i wynoś się, do diabła. Balok stał nadal bez ruchu. Machnął tylko pistoletem. No wstawaj, ubierz się. Co? Słyszałaś, szybciej. Po co? Jakim prawem? Co chcesz zrobić? Pójdziesz ze mną. Wciąż trzymałam kołdrę pod brodą, chociaż duma zniknęła bez śladu. Znowu zadrżałam. Ale przecież mówię prawdę, nie kłamię. Znajdziesz siodło w skrzyni na paszę. Idź i weź je sobie. I znikaj. Zakołysał się niecierpliwie, z ledwie powstrzymywaną groźbą. Tak? I mam cię zostawić, żebyś podniosła alarm? Nie dyskutuj, wstawaj! Wyłaź z łóżka! Wskazał pistoletem kąt pokoju odległy od drzwi i telefonu.
Co miałam zrobić? Powoli odrzuciłam kołdrę i wstałam. Ubrana byłam w nocną koszulę z podwójnego nylonu, a mimo to miałam wrażenie, że jestem całkiem naga. Dokuczał mi nie tylko wstyd, ale przede wszystkim poczucie bezradności, coś, co skłoniło pierwszych ludzi do wymyślenia broni. No, pistolet znakomicie zastępował ubranie. Wzięłam rzeczy. Przebiorę się w łazience. Nie tutaj. Nie będę przecież. Nie kłóć się do cholery. Wkładaj te łachy, śpieszy mi się. Dobrze. Gardziłam sobą za ów płaczliwy ton głosu. Gdybyś się odwrócił? Wrednie. Nie będę cię gwałcił. Każdej tylko to jedno w głowie. Szybciej się ruszaj. Odwołałam się do zasady, że czego nie widać, tego nie ma i stanęłam tyłem. Cały czas czułam spojrzenie Baloga. Pistolet, nie pistolet, nie wiem, co bym zrobiła, gdyby się ruszył. Na szczęście stał spokojnie. Nieporadnie, roztrzęsionymi rękami zaczęłam się ubierać. Zamiast sukienki, którą miałam na sobie podczas kolacji, włożyłam spodnie i sweter. Balog łaskawie pozwolił mi wyjąć kurtkę z szafy. Zapięłam się pod szyję. Ciepły dotyk wełny sprawił, że kiedy naciągnęłam buty, byłam w pełni gotowa na kolejne wyzwanie losu. A co zrobisz, jak znajdziesz siodło? No, <laughs> zobaczymy. Owładnięta strachem nie potrafiłam do tej pory przemyśleć sytuacji, ale teraz, kiedy miałam porzucić oświetlony pokój i wędrować po nocy u boku brutalnego bandyty, mój umysł z dokładnością kasy zaczął dodawać fakty. Końskie siodło obszyte klejnotami, udawana troskliwość Szandora. Miałam rację, sądząc, że nie smali on cholewek do analizy. Gadka o cerowaniu, luźno umocowana broszka, którą mi wręczył Elemer, znowu Szandor. Po wieczornym spotkaniu ze mną, co sił w nogach, pognał do karła, po to tylko, żeby się dowiedzieć, że koń wraz z rzędem powędrował do Schloss Zechstein. Potem zapytał, czy majstrowałam przy siodle. Wszystko jasne, plus parę innych zdarzeń, o których jak dotąd nie miał pojęcia. Spotkanie z hrabią, wizyta przy portrecie hrabiny Marii i opowieść o skarbie bezpiecznym w Monachium. Czy rzeczywiście bezpiecznym?
Jeżeli Balog okradł muzeum, gdzie znalazłby lepsze miejsce do ukrycia klejnotów, jak nie pośród cyrkowych błyskotek? A jeżeli, co bardziej prawdopodobne, był jedynie kurierem, mógł bez trudu z łupem przekroczyć granicę. Tak więc zgoła niewinne zainteresowanie koniem wciągnęło mnie wprost, i to wbrew przestrogom Louisa, w środek bardzo groźnej afery. Że była groźna, nie ulegało najmniejszej wątpliwości. Gdyby Balog uwierzył mi na słowo i poszedł po siodło, przekradłabym się teraz do pomieszczeń dla służby, żeby wezwać pomoc. Ale teraz, kiedy zabierał mnie ze sobą, miałam pokornie czekać, aż otworzy pakę i zauważy brak klejnotów. Jednego byłam pewna, dla Baloga gra toczyła się o najwyższą stawkę. A na własnej skórze już poczułam, że umiał być bardzo okrutny, zdolny do wszystkiego, nawet do morderstwa. Morderstwo. Ostatni element układanki. Spalony wóz i jęki umierającego Francla, natarczywe rzężenie, źle zrozumiane przez Louisa i Annalizę o siodle Neapolitano Petry. Mogła być to, co prawda, jak sądziła dziewczyna, próba wyznania dawnych grzechów, ale bardziej prawdopodobne, że stary Francl chciał się podzielić odkryciem, które doprowadziło do zguby zarówno jego, jak i Paula Denvera. W chwili śmierci zapomniał, że nikt z cyrkowców nie zna nawet prawdziwego imienia konia. Wyglądało na to, że srokacz był jednym z najważniejszych ogniw intrygi zapowiedzianej przez Louisa. A zatem, skoro Szandor Balog był zdolny do dwóch zabójstw, czemuż miałby się zawahać przed trzecim? Nie, żaden skarb nie jest wart ofiary z życia, a każda chwila zwłoki przybliżała przyjazd Louisa. Chwileczkę, powiedziałam szybko. Dobrze wiem, po co ci to siodło. Stanął jak wryty. Wiesz, znam historię skradzionych klejnotów, o choćby tej broszki, którą dostałam od Elemera. Już miałam dodać, w jaki sposób ją rozpoznałam, ale w porę ugryzłam się w język. Nie chciałam wciągać w to hrabiego, ani nadstawiać karku opowieścią o Franclu. Sam się zdradziłeś podczas naszej wieczornej rozmowy. Trajkotałam. Skąd to nagłe zainteresowanie kawałkiem szkiełka? Nie jestem głupia, umiem kojarzyć fakty. Ale dobrze, to nie mój skarb i nie będę o niego walczyć. Co ci przyjdzie z tego, że mnie zaciągniesz do stajni? Siodło jest czyste. Odprułam wszystkie świecidełka. Klejnoty.
Klejnoty. Powtórzył, klejnoty? Odprułaś je? Tak. Chciałam je zapakować i odesłać do Innsbrucku, ale Annaliza twierdziła, że nie są jej potrzebne. O, proszę bardzo, zabieraj je wszystkie, potem po prostu wyjdź i zostaw mnie samą. No, czego się boisz? Przecież za kilka godzin wyjeżdżasz za granicę. Bierz co twoje i znikaj. Patrzył na mnie, jakbym postradała zmysły. Potem w jego wąskich, ciemnych oczach pojawił się cień wahania. Postanowiłam działać szybko, by nie miał czasu na zastanowienie. Oddam mu skarb, skłonię, żeby wyszedł, zatrzasnę masywne drzwi. Co mu mogło grozić od dwójki bezradnych cudzoziemców, mnie i Tima, skoro za parę godzin miał przekroczyć granicę? Uczepiłam się tej nadziei, choć w głębi duszy dręczyło mnie pytanie, z jakiej racji wywiad Wielkiej Brytanii miałby się zajmować tego typu przestępstwem. Cóż, w końcu nie moja sprawa. Louis wiedział, co robi. I na pewno by wolał, żebym nie podejmowała zbytniego ryzyka, tylko cierpliwie na niego czekała. Podeszłam do nocnej szafki i wyjęłam z szuflady garść błyszczących kamyków owiniętych w czystą chusteczkę. Miałam nadzieję, że Szandor nie zauważy braku szafirowej broszki. Pierwszy raz, nie zwracając uwagi na pistolet, zbliżyłam się do niego z własnej woli. Podetknęłam mu pod nos klejnoty. Proszę bardzo, odprute z siodła, bierz i zjeżdżaj i udław się nimi. Przez chwilę stał bez ruchu. Potem wybuchnął dzikim, nieposkromionym śmiechem. Był szczerze ubawiony. O co chodzi? Spytałam zbita z tropu. Nie chcesz ich? Klejnotów? Mruknął z pogardą. Nadają się dla koni albo dla kobiet. No, dość czasu straciliśmy. Wpatrywałam się w niego ze zdumieniem. Wąską, stwardniałą dłonią pogmerał wśród kamieni i uniósł 3 lub 4 do światła. Jeden błyszczał zielenią, inny czerwono, a jeszcze inny przybrał odcień żółci. A Balok znów się roześmiał. O, szmaragd, rubin, co, żółty brylant? Piękne liście królewskie. Nagle uśmiech zniknął i z powrotem pojawiło się białozębe zwierzę. Zwykłe szkiełka. <laughs> Głupia babo, czy ty sądzisz, że naprawdę uganiam się za czymś takim? <laughs> Nawet gdyby były prawdziwe, gdzie bym je sprzedał w swoim kraju? Ludzie nie szukają skarbów, pragną marzeń. Cudnych marzeń dla przeklętych. <laughs> Urwał, to najlepszy towar do handlu. Cisnął świecidełka o ziemię. Potoczyły się po podłodze i wpadły za zasłonę. Szalałeś, stwierdziłam. Możliwe, idziemy. Cofnęłam się tak daleko, że dotknęłam plecami toaletki.
A jeśli odmówię? Zapytałam bez tchu. Sądziłam, że zdołasz uciec. Sądzisz, że zdołasz uciec, jak mnie zastrzelisz? Nie. Z nagłym zainteresowaniem zerknął na pistolet. O, tylko na postrach. Zwinnym ruchem obrócił broń w dłoni. Mogę cię ogłuszyć, a potem... Wskazał na okno. O, spory kawał drogi do ziemi, co? Uśmiechnął się. Wiesz, dlaczego dotąd tego nie zrobiłem? Bo chcę mieć siodło, a nie bardzo ci ufam, moja śliczna. Podszedł do drzwi i oparł rękę na klamce. Chwilę nasłuchiwał z przechyloną głową. Błysnął oczami w moją stronę. No, pościel łóżko i schowaj nocną koszulę, powiedział cicho, i nie podchodź do telefonu. Dobrze. I pozbieraj te szkiełka. Wszystko ma wyglądać tak, jakbyś sama wstała i wyszła z pokoju, jasne? Tak, jasne. Co miałam zrobić? Balok chwilę patrzył na mnie, potem uchylił drzwi i wystawił głowę, żeby rozejrzeć się po korytarzu. Cisza. Schyliłam się i podniosłam czerwony kamyk. Dwa pozostałe potoczyły się za kotarę przesłaniającą wyjście z baszty. Węgier, kontent z mojego posłuszeństwa, wciąż obserwował korytarz. W lekkich butach bezszelestnie poruszałam się po dywanie. Powolutku sięgnęłam za zasłony, jakby zbierając świecidełka. Nie odwrócił się. Bez jednego dźwięku zniknęłam w mroku za kotarą i chwyciłam za klamkę wąskich drzwi prowadzących na blanki.